Siemano, tutaj Stil, a to już szósty odcinek z Shake'a. Tak jak widzicie, z poprzedniego odcinka doszły mi dwie nieśmiertelki. Klejnot na inteligencję i wytrzymałość. Staty podobno była mała aktualizacja, że niby się podniosły. Jakąś małą zmianę widzę w tych statystykach, ale nadal nie jest tak, jak powinno być, przynajmniej tak nie pokazuje. Tak jak widzicie, mam tu trzysta czterdzieści dziewięć, ale powinienem mieć przynajmniej trzysta pięćdziesiąt dziewięć. Ale dobra, tutaj misje. Jeszcze karczmy nie skończyłem, a nawet dopiero zacząłem co robić karczmę. Do kibla też nic nie wrzucałem. Wrzucimy sobie to. To może się jeszcze przydać na jakiegoś zwiadowcę. Zbrojowni też nie odwiedzałem, chociaż tutaj bez epika i tak chyba nic nie zmienię. Teraz na, na najszybsza zmiana E Q to wydaje mi się, że będzie z kibla, jeśli coś dobrego wypadnie, nie na szczęście, ani nie na wszystkie cechy. Tak najbardziej liczę na jakąś broń albo pierścionek, chociaż też już hełm się e, staje coraz gorszy, a tutaj mam jakieś trzy potki. O, jest bardzo ładnie. Dwie potki jeszcze do zamiany, jedną użyjemy. Wydaje mi się, że sobie teraz będziemy używać na zręczność potki zamiast szczęścia. Wydaje mi się, że bez potki na szczęście i tak będę miał pięćdziesiąt procent, więc yy, na luziku niepotrzebne mi to w ogóle jest. A na razie nieśmiertelek nie będę używał, bo chcemy sobie zmienić wszystko jak żeby wyglądało to jak najlepiej. Dopiero potem zacząć wszystkie lochy robić. Odbierzemy sobie tutaj misję. A właśnie, co jest u wiedźmy? Może broń? To nie, nie będziemy nic wrzucać. Chyba że z jakiejś misji. Tak. Kapcie zawsze osiemset do przodu. Stajnia pupile, właśnie, pupile najwyższy z wody mam siedemnasty. Dzisiaj tak ogólnie atakujemy mrok, więc o, łatwy przeciwnik, więc zaraz sobie zaatakujemy tu piętnasty, więc nie jest najlepiej. Z ziemi moja główna cecha mam najsłabiej rozbudowane, więc nie wiem, nie wypadają mi w ogóle jabłka. Jak mam na ziemię atakować, to z najcięższych przeciwników trafiam, więc trochę mam niefarta. Tutaj też mam pięć odblokowanych, znaczy cztery odblokowa-, odblokowane. Znaczy pięć mam zdoby-, odblokowanych, a cztery zdobytych. Tak samo w ogniu. Więc może sobie zaatakujemy tutaj chyba naj-, najgorszą naszą, żeby i tak było zwycięstwo piętnasty i przegram właśnie już to. No z najgorszym przeciwnikiem przegrałem, znaczy najłatwiejszym. Co tu jeszcze jest z postaci? Do doktora nie będziemy wchodzić na razie, chociaż raz sobie zakręcimy. Jak widzicie, mam dwadzieścia do e, do zakręcenia. Dwa razy mogę zakręcić, ale sobie spróbuję uzbierać tego sto, czy nawet jakoś więcej, bo jak widzicie na tym jestem zalogowany na Steamie i na Steamie nie ma telewizora. E, dlatego teraz częściej gram na przeglądarce i sobie wbijam właśnie te szczęśliwe monety. Poczta nieważna. Zaatakujemy sobie może portal w gildii. O, jest kryt. Przetrwam pierwsze uderzenie i dwa kryty. Nawet chyba się w gildii pokażę. No jestem sześć i pół miliona zadane. Sala chwały troszeczkę się tu pozmieniało. Spadłem o jedną pozycję w głównym rankingu gildia, to przez najbliższe tysiąc odcinków się tu na pewno nic nie zmieni. Chyba że przejdę do jakiejś gildii, ale jak widzicie, jestem w najlepszej i atmosfera też jest bardzo fajna. W twierdzy jedno awansowałem, byłem na dwudziestym szóstym. Pupile się zmieniają cały czas. To <clears throat> tutaj nie będzie tak łatwo awansować i spadać szybko. Znaczy właśnie będzie łatwo awansować i spadać szybko. Więc na luziku. Mm, poczta właśnie może walki. <clears throat> Co zrobiłem od poprzedniego odcinka? Pokonałem już portal, mam o jeden procent więcej. Więc nie wiem, chyba osiemnaście procent miał, więc żaden procent z mojej strony, ale zawsze jeden procent więcej i tak jak już widzicie, jeszcze jeden e, jakiś potwór z wieży czy z czegoś i będę miał jeden procent więcej. Kolejny loszek pokonany tutaj. Robotę zrobił praktycznie mag. Jak widzicie, większość mu zjechał. Tutaj szwana Kunegonda <laughs> i jeden cios, ale jak widzicie, można było się tego spodziewać. Znów wypadł na szczęście pierścień, więc no, już nie będę tego komentował. Żyżka też ładnie padła, Woj ładnie zjechał, mag tym bardziej i patrzcie na to, pyk. <laughs> Co, nieźle, nie? No właśnie. Zmieniłem sobie, jeszcze raz pokażę. Te rękawiczki zmieniłem Wojowi. Dałem lepszy klejnot. Jeszcze w poczcie będzie środowisko, ale to już takie, tu ani dużo expa, ani nic. To takie po prostu dostałem truskawkę. Tutaj to jest chyba na właśnie wytrzymałość, czyli mrok. Dostaje się tutaj po dwadzieścia milionów, zawsze coś do przodu, nie mówię, że to jest źle. Ale jakiejś wielkiej różnicy tu nie daje, ale jak widzicie, level wbity jest od poprzedniego odcinka, więc nie najgorzej. A więc tak, Lochy. Może sobie zaczniemy od wieżyczki, bo w wieży mamy, właśnie podniesiemy sobie jeszcze o jeden poziom każdemu. Tutaj pyk, pyk. Teraz wieżyczka. Oj, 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 oj. Mak dobrze zjechał, ale reszta to masakra. Może jeszcze raz sobie spróbujemy. O, no nie, nie ma co próbować nawet. E, chyba że tutaj portalu jeszcze nie atakowałem.
Ale tutaj mu nawet dziesięć procent nie jadę. W ogóle kryty, gdzie są kryty? Pierwszy kryty od trzeciego mojego ataku na nim, więc teraz jedenaście mu, dwanaście procent. O! Wcześniej tak nie pokazywało, czyli jest jakaś... Tutaj pokazuje... O kurczę bele. Mi się wydaje, czy tak nie pokazywało. Był tylko portal do piekieł i zawitaj do krainy demonów. I nie było tego akt trzeci, poziom siódmy obrażenia. Tego nie było, więc to chyba zmienili. Tak samo mm, zmienili, że mm, już e, pupile z w klasą wojownika zaczynają blokować, że już nie będzie tak jak w wieży, że ten nasz e, barbar e, już nie blokuje, nie ma tarczy, za to pupile już e, z klasą wojownik będą blokować. Hmm. Ale tak jak widzicie też wzrosły statystyki. Wcześniej była zręczność, inteligencja i siła nieważne od klasy, były na takim samym poziomie, a teraz w zależności od klasy ma więcej siły, tam zręczności czy inteligencji. W twierdzy rozbudowałem sobie po pierwsze właśnie skarbiec, jak widzicie mam jedno więcej miejsce. Wieżę magów mam już jedenaście i teraz sobie rozbudowywuję kopalnię klejnotów i próbuję powoli zbierać na czternastą twierdzę, żeby wszystko znowu do przodu ruszyło, ale jak widzicie trochę brakuje, więc może zrobimy mały kroczek do tego i tutaj sobie kogoś znajdziemy. O ho, ho! Tu mi się chyba nie opłaca, tu bym musiał z ilu? Z siedemnastu bym musiał na niego puścić, więc nie dzięki. Ale tu już za dwóch osiem jak najbardziej mi się opłaca. Zaatakujemy sobie. Tutaj będzie dziewięciu na, na to. Tu zależy ile ma tych magów, też nie, nie opłaca nam się zbytnio. Tutaj pięciu, czterech. Tutaj za, za dużego plusa nie będziemy mieli, więc na luziku. Tutaj też już chyba nic nie ma. Zaraz sobie w statystyki. O, jest dobrze. Jak najwięcej muszę atakować w tym, w tej twierdzy, żeby mieć jak najwięcej surowców. Hmm. Czy jak to jest? Nic tam nie ma już. Jest jeszcze jeden za cztery. Pyk. Graliśmy, jest bardzo ładnie. Pyk. Kolejny będzie. O, jest pięknie. Weźmiemy sobie gdzieś tak do siedemdziesięciu milionów zjedziemy i te siedemdziesiąt milionów statystyki rozdam. O, to nawet żeby nie było ryzyka przegrania, to jedno więcej dam. Ale to na spokojnie. A co tutaj jest dalej?
Już chyba nikogo więcej nie będzie, chociaż jest tutaj jeszcze jeden zawodnik. No jak widzicie, wszystko dobrze widać i nie jest najgorzej, więc teraz sobie rozdamy statystyki. Tutaj damy trzy, jeden. Tu przy jednym damy trzy, jeden, raz, dwa, trzy. I to już nam nie starczy. Odbierzemy sobie misję, sprzedamy kapcie. Nam powinno starczyć na jeszcze jedną wytrzymałość. Tak, to jeszcze możemy zaatakować za siedem minut, więc nie będziemy próbować. A więc to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o tę postać, albo sobie jeszcze zaatakujemy na arenie. Tak jak widzicie, jak mówiłem, chcę sobie zmienić e, broń i e, pierścień i sobie władować nieśmiertelkę i jechać po prostu na rekord e, bez rangi. Taki angielskim trochę się tutaj pochwaliłem. Awansować gdzieś na dwudzieste piąte, bo spokojnie z, nie, z nieśmiertelką by pokonał tego, tak samo tego, tego z nieśmiertelką by było na luzie, a więc tego sobie teraz może zaatakujemy, bo nie mam potki na... Mam sześćdziesiąt, pięćdziesiąt procent na kryta, tyle co... I on mi pięć razy więcej wali krytyków, no to jest masakra z tym. Nie wiem, czy ja mam takiego pecha, czy za to wyzywanie playa, że oszukują. Już teraz mi wszy-, nic tutaj nie idzie w tej grze, no nie wiem. A więc chyba przejdziemy sobie do codziennego lożka, bo nowości jako takich nie było, tylko tak jak mówię, zmienili, że mogą blokować e, wojownicy. Mm. Co się tam jeszcze zmieniło? E, że właśnie częściowo poprawili dodawane nam statystyki, ale jak widzicie, częściowo to jest kluczowe słowo w tym, w tej aktualizacji. E, jeszcze coś zmienili. Chyba nic już nie zmienili. Coś tam jeszcze zmienili, był jeszcze jeden myślnik tam do tej aktualizacji, ale to nic wielkiego, tak jak mówię, tam na trzy minuty chyba serwer nie był dostępny. Wgrali szybko tą aktualizację i teraz jest niby, niby poprawiane to wszystko. Może tutaj sobie jeszcze przełożymy jakoś tak ładnie, żeby to wyglądało. W sumie ja mam trzysta piąty poziom. Tutaj ten ziomuś ma trzysta dziewiąty i ma sześć tysięcy i ma pięćdziesiąt, ja mam osiem tysięcy, więc szczerze to już mogę zrezygnować z tej potki, tak naprawdę. Szukamy sobie może jakiejś innej jest na inteligencję. O, jest i na zręczność sobie użyjemy. Hm, i kurczę, nie mam na to, ale to sprzedam, więc na luzie. No i dobrze. Mam, mam Na spokojnie. I teraz chwila prawdy, czy będę miał sześćdziesiąt procent, ile to mi na luzik. Klikamy dwa razy i anulować działanie. Jest, tak, jest pięćdziesiąt procent. Teraz mamy przynajmniej więcej zręczności, a ten przeciwnik jest tutaj, jak widzicie, chyba... Nie, to jest wojownik, kurde, to będę... Chociaż nie, no na tego będę musiał użyć nieśmiertelki, żeby go pokonać. Hmm, więc tak jak mówię, mam już tutaj lepszy klejnot. Tutaj jeszcze jeden klejnot, tak jak mówię, bo strasznie słabe klejnoty mi wypadają. Tak jak widzicie, mam tu czterysta osiem mm, przy pięćset sześćdziesiąt dwóch rycerzy. Jak widzicie, jeden tutaj do nas doszedł kolega. Trochę z niskim poziomem, no ale lepszy ryc niż nic, więc jest dobrze. I tak jak widzicie, tutaj dostałem go z trzy dni temu i mam czterysta osiem, a ten dostałem z dwa miesiące temu i mam czterysta trzynaście, więc nie wiem. Podniosę sobie właśnie kopalnię klejnotów, żeby mieć więcej, żeby mieć lepsze klejnoty. I tak jak mówię, rozbuduję sobie twierdzę na czternasty poziom, potem będę musiał wszystko tutaj do czternastego podnieść. To sobie podniosę wszystko do czternastego, tak jak mówię, rozbudowywuję to, to na przykład się równa x, to tak samo to jest równe x, jeśli ktoś ogarnia, tak sobie tłumaczmy. To, to się równa na razie x minus dwa, ale to, to chcę sobie wszystko podciągnąć do x minus jeden, czyli na przykład teraz mam trzynaście minus jeden, czyli to powinno być na dwunastym poziomie, ale na razie spróbuję się skupić na czternastym, żeby to potem o dwa poziomy podnieść, a te reszta, które są najbardziej do postaci przy, przy jak to można powiedzieć, no najbardziej do postać od tego zależy, więc to x minus dwa, czyli tak jak się trzyma na tym poziomie, to już się rozbudowywuje. Teraz wszystko szybciej leci, bo mam już kwaterę na trzynastym, więc na luzie. Może jeszcze sobie znajdziemy kogoś tu. O, i akurat. Jeszcze tyle to, żeby nie przegrać tego, to więcej zaatakujemy. Już nic nie będzie, nie mam już kasy nawet. A więc to chyba na tej postaci byłoby tyle. Przejdziemy sobie do codziennego lożka, co odcinkowego w sumie, więc do zobaczenia za chwilę. Tak, jesteśmy już na postaci na S trzydzieści trzy i tutaj mi coś wyskoczyło. Opinie graczy pomagają nam coraz bardziej udoskonalić. Poświęć chwilkę, oceń aplikację i zarób pięć grzybów. Ale ciekaw jestem, czemu mi to nie wyskakuje na głównym koncie. No, na głównym koncie bym to przyjął od razu z chęcią. pięć grzybków to jeszcze bym im pięty pocałował, ale czemu tutaj na tej postaci? Nie rozumiem tego. No dobra, odbierzmy sobie tutaj warte. Sprawdźmy, może jest jakiś lepszy, ale nic szczególnego. Jak widzicie, potek nie mam teraz aktywnych tutaj, ale jak wiecie, zawsze mam przygotowane tutaj te awaryjne, można powiedzieć. Więc można już chyba przejść, albo zakręcimy sobie jeszcze tu kołem. Znając moje szczęście na tej postaci, będą mi codziennie grzybki wypadały na tej mojej głównej, nie? Ale na szczęście, znaczy na szczęście, no wypadłbym, to się w sumie cieszył, ale dobra, więc teraz sobie zaatakujemy. Bo jest to e, zwiat. Wytrzymałości ma w sumie dużo. Nakryto też ma dużo więcej niż ja. Ale jak widzicie, na spokojnie go pokonaliśmy. Tutaj pas jakiś, nie wiem po co on w ogóle jest. Może poszukajmy sobie, co tu mamy najsłabsze, zręczność. Yy, najsłabsze. Wszystko mamy dobre, więc na razie chyba nic zmieniać nie trzeba. Mhm. Podładujemy sobie tu w staty. A zaraz sobie na arenie zaatakujemy do równych statystyk sobie tutaj dojedziemy. Tutaj też sobie do równych wjedziemy. Hmm. Jeszcze mam tutaj na może tu do trzystu nam się uda dojechać. A tak, udało nam się. A tutaj do dwudziestu chyba niekoniecznie tutaj. O, chociaż dobrze. I teraz zaatakujemy sobie na arenie jakiś najniższy poziom. siedemnasty. <laughs> Gildia Gimper. No okej. Okay. Ile nam doszło do klasera? Tyle. A więc to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia do następnego odcinka. Siemano.